Witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj będę przygotowywał dla Was sernik. Ten sernik jest wyjątkowy. Jest on w stylu japońskim, ma mało składników, bardzo łatwo się go robi, a za chwilę pokażę jak. Zaczniemy jednak od tego, że będziemy musieli przygotować sobie najpierw narzędzia, żeby go upiec i do tego będę potrzebował papier do pieczenia i blaszkę. I już tłumaczę, o co chodzi. Będziemy musieli przygotować blaszkę, którą wyłożymy papierem i od brzegów, tak żeby powstały wysokie brzegi, gdzie sernik podczas pieczenia będzie nam rósł. I chodzi o to, żeby nie wyciekł poza blaszkę. No i musimy zabezpieczyć spód i w tym celu wyciąłem najpierw okrąg, dokładnie obrysowując po prostu blaszkę na papierze i wyciąłem kółko. To kółko będę wsadzał na spód naszej blaszki, a z kolei pasek papieru, który wyciąłem wcześniej długi, to jest dokładnie obwód naszej blaszki i on pójdzie do środka. W ten sposób. Tak przygotowaną blaszkę będziemy wlewać do niej sernik. Niestety nie pokażę Ci, Adam, jak to wygląda, a może pokażę jakoś. O, takie coś musi powstać. Przy takim zabezpieczeniu sernik nam nie wycieknie i będzie wszystko jak należy. Żeby papier trzymał się ładnie blaszki, wystarczy blaszkę trochę natłuścić przed włożeniem papieru. Czyli robimy coś takiego, że bierzemy trochę masła, które wcześniej rozpuściłem. Normalnie palcami możemy to wysmarować blaszkę od wewnątrz, łącznie z brzegami. Niestety ręce będę musiał później wytrzeć i umyć. Oczywiście ręce musicie dokładnie wymyć przed robieniem czegokolwiek w kuchni. Dobrze. Mamy blaszkę. Teraz ten papier wykładamy na spód. On się ładnie trochę przyczepi do tego spodu, przez to, że natłuściliśmy. I tak samo wykładamy ten papier na brzegi, przylepiając oczywiście do brzegu. Dobrze. Teraz, żeby nam się to jeszcze sztywno ładnie trzymało, biorę herbatniki. To są dwie paczki małych herbatników typu Petit Beurre. Te herbatniki kruszę normalnie w palcach i wykładam nimi dno naszego sernika.
Trochę dno uklepujemy, tak żeby równomiernie nam się rozłożyły herbatniki. Nawet nie wyjdzie dwie paczki. Myślę, że mniej potrzeba. To chodzi tylko o to, żeby stworzyć cienką warstwę oddzielającą od spodu po prostu ser od blaszki, żeby łatwiej się to później kroiło. Tak naprawdę ten sernik robiłem już dwa lata temu dla Was na, na mojej stronie i y, zadawaliście sporo pytań na temat tego sernika. Przyjął się on bardzo dobrze. Y, Dużo z Was przysłało mi swoje zdjęcia, jak robiło ten sernik. Dlatego postanowiłem nakręcić też film, bo pytań było co niemiara. Nie da się opisać tego wszystkiego w ten sposób, jak poka- pokazać po prostu. Dlatego y, testowaliśmy też pieczenie tego sernika bez spodu i wychodzi idealnie. Wcale nie trzeba tego spodu robić. Nie pokażę, bo się poprzesuwa. Na razie odkładamy to po prostu na bok. Przechodzimy do drugiego etapu, czyli mamy przygotowaną blaszkę. Teraz zaczniemy robić ciasto właściwe. I do tego najpierw potrzebujemy oddzielić żółtka od białek. Bierzemy osiem jajek do tego przepisu. A właśnie, nie podałem składników na początku. Może od tego zaczniemy. E, więc tak. Mamy osiem jajek, tak jak wspomniałem, tu jest dziesięć, ale będziemy dwa zostawiać. Mamy duże opakowanie budyniu. Jest to duże opakowanie typu X X L. Ze względu na to, że nie jest na pół litra mleka, tylko na zero przecinek siedemdziesiąt pięć mililitra mleka. Mamy dwieście gram cukru zwykłego białego, mamy jogurt naturalny dwieście mililitrów, sto gram masła wcześniej rozpuszczonego i przestudzonego i praktycznie jeden kilogram sera takiego typowo na sernik. Ja używam akurat tego, uważam, że jest bardzo dobry, zmielony, jest delikatny i warto, yy, zawsze wypieki mi z tego sera dobre wychodzą. Zaczynamy od rozdzielenia jajek. Białka oddzielam, później będę je ubijał, więc muszą być w oddzielnym naczyniu. Oddzieliłem jajka, mam osobno żółtka i białka. I teraz tak, białka odstawiamy na bok na razie, nie będą nam teraz potrzebne, a do żółtek dodajemy połowę cukru.
Mniej więcej. Nie musicie odważać. Chodzi o to, żeby zostawić połowę po prostu na później. Bierzemy teraz mikser z końcówkami do ubijania i ubijamy. Proszę, ubite zostały jajka z cukrem. Jak widzicie, zmieniły konsystencję, zostały się takie bardziej kremowe. Dodatkowo jest to blado-żółte, a nie takie pomarańczowe, jak wbiliśmy jajka. Teraz powoli będziemy dodawać do tego nasz ser i mieszać dalej z jajkami. Dodajemy po dwie, trzy łyżki sera i miksujemy. Ser musimy dodać cały, dokładnie. Pod koniec możemy dać go więcej. Już nie czekać i nie dokładać po dwie łyżki. Dobrze, ser z jajkami wymieszany. Jak widać, ma ładny, jeszcze bledszy kolor niż poprzednio. Teraz dodajemy powoli budyń. Budyń możecie użyć albo waniliowy, albo śmietankowy. Ważne, żeby duży. Dodając budyń, jak widzicie, podczas miksowania na pełnych obrotach od razu się robi chmura mąki, więc lepiej dodać i trochę wymieszać. Budyń mamy dodany. Teraz wlewamy jogurt i rozpuszczone i ostudzone masło. Jogurt mamy dodany. To zabierzemy. I teraz masło. Cały czas miksujemy. Składniki mamy połączone. Teraz musimy to na chwilę odstawić.
Uprzątnę ich tutaj chwilę i zaraz wracam. Wysprzątałem trochę. Teraz zaczniemy dalszą część, czyli ubijamy nasze białka na pianę. Do tego bierzemy trochę szczyptę soli do białek, bierzemy mikser i miksujemy, aż uzyskamy odpowiednią konsystencję, tak by dodać powoli cukier. Jak widzicie, białka są już prawie sztywne. Wypełniły trzy czwarte naszego naczynia, więc możemy powoli zaczynać dodawać cukier. To naczynie mam trochę za wysokie, muszę przechylać. Jak możecie, użyjcie bardziej szerokiego, a płaskiego. Nasze białka się ubiły całkiem. Zaraz Wam pokażę, tylko przełożę. Praktycznie są całkiem sztywne. Nie wylatuje. I o to chodziło, żeby te białka były sztyw-, na sztywno ubite. Teraz już nie, yy, nie ubijamy mikserem ciasta razem z białkami, tylko bierzemy i yy, odkładamy mikser, a bierzemy do ręki zwykłą drewnianą łyżkę i dodajemy białka do naszego ciasta. Też partiami i delikatnie mieszamy. Piana ma po prostu ma być mniej wyraźna na tle ciasta, ale i tak za chwilę to tak wszystko zblednie, że będziemy mieli jednolitą praktycznie masę. Już teraz całość białek wykładam do ciasta. Pusto. I dalej delikatnie mieszam. Jak widzicie, tego ciasta jest bardzo dużo. Ono wypełni praktycznie całą blaszkę i jeszcze wyjdzie na wierzch.
Powolne ruchy, nie musimy się spieszyć. Ważne, żeby to ładnie wszystko było rozprowadzone, ale powietrze z piany, którą dodaliśmy, zostało w cieście. Jak widzicie, ta masa jest bardzo puszysta. I nasz sernik później też dzięki temu taki właśnie będzie. Odkładamy miskę na bok. Teraz wytrę ręce. Bierzemy naszą blaszkę. Teraz bierzemy i przekładamy to ciasto do blaszki z herbatnikami. Ja zawsze trochę przekładam, nie wylewając, tylko przekładam łyżką na spód, żeby przykryć herbatniki, żeby one nam się nie rozpierzchły pod wpływem strumienia na boki, tylko żeby ładnie ciasto przykryło te herbatniki. To, że będzie coś na papierze z boku, nie przejmujcie się tym. To wszystko ładnie i tak się upiecze. Teraz możemy pozostałą część ciasta wylać. O, przepraszam, że tak tyłem. W tej kamerze będzie widać. Zawsze myślałem, że jestem oburęczny. Zresztą w szkole często tak miałem właśnie, że przekładałem sobie rzeczy z jednej ręki do drugiej i nie było z tym problemu, żebym posługiwał się albo jedną, albo drugą. Ale przez lata i tak zacząłem wszystko robić prawą ręką i tak już zostało. I teraz nie wiem, jak Ci to pokazać, bo nie mogę przekręcić tego. <laughs> Musicie uwierzyć na słowo, tak jak mówi Adam. Ja ten papier trochę tutaj wytrę, żeby to ciasto nie opadało razem z nim. Chodzi o to, że trzeba wierzch ciasta delikatnie łyżką po prostu wyrównać. Jak wyrównacie, możecie wytrzeć brzeg. Nasz przygotowany do pieczenia sernik właśnie wylądował na blaszce i teraz muszę Wam opowiedzieć trochę o samym pieczeniu tego sernika. Nie powiedziałem jeszcze, dodajemy cukier waniliowy do cukru, który wcześniej wymieszałem sobie po prostu. Zapomniałem o tym wspomnieć. Jeżeli macie ochotę, możecie dodać też trochę aromatu waniliowego albo arakowego. To już jak każdy woli i według własnego uznania. Jeśli chodzi o pieczenie, pieczemy w siedemdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach, czyli dwie siódemki. Łatwo zapamiętać. Jedyne, co trzeba pamiętać i to jest naprawdę bardzo ważne, to jest albo, że wlewamy na spód blaszki tutaj wodę, Yy, możecie wlać wrzątek normalnie przed pieczeniem i wstawiamy razem z tą wodą piernik, piernik mówię, <laughs> sernik. <laughs> Sernik wstawiamy i pieczemy w tak zwanej kąpieli wodnej. Czyli ta para, która będzie tutaj oddawana z wody, która znajduje się w blaszce, będzie jednocześnie powodować, że nasz sernik będzie bardziej wilgotny. Jeżeli nie chcecie, nie macie głębokiej blaszki, tak jak ja, możecie spokojnie użyć jakiejś miseczki z wodą i wstawić ją po prostu tutaj obok. Może się piec razem z tą miską, nie będzie problemu żadnego. Ważne, żeby miska była odporna na wysokie temperatury. Sernik wstawiamy do piekarnika. I jeszcze jedna uwaga. Nie otwieramy piekarnika do końca pieczenia. W zasadzie nawet jak się upiecze, też nie otwieramy, tylko uchylamy lekko drzwiczki i czekamy z wyjęciem sernika praktycznie do ostatniego momentu po wystudzeniu. Po upieczeniu opowiem co dalej. Kochani, wyjąłem sernik z piekarnika. Wygląda tak. Może do tej kamery jeszcze pokażemy, żeby było zbliżenie. Trochę wierzch się pofałdował, ale jak widzicie jest równy, wysoki, nie opadł za bardzo, chociaż podczas pieczenia był mniej więcej taki. Wyłaził z, z foremki jak idealnie po prostu. Miałem jeszcze dodać coś odnośnie pieczenia. Sernik po upieczeniu zostawiamy w piekarniku. Także nie wyjmujemy nic. Możemy wyjąć tą blaszkę z wodą, jeżeli tam macie, żeby zabezpieczyć przypadkiem, żeby nie dostała się ta woda do sernika. Ale szczerze mówiąc, jak macie dobrą, szczelną formę, to możecie zostawić spokojnie tą wodę z, z sernikiem w piekarniku i czekać do wystygnięcia, nawet całkowitego. Zostawcie to na trzy cztery godziny i zapomnijcie o tym serniku i wróćcie do niego, jak nabierzecie smaku. A smaku nabierzecie na pewno, bo cała kuchnia pachnie tym sernikiem nieziemsko. A propos smaku, łakomstwa, zrobiłem jeszcze jeden. Tak od razu można zrobić dwa w tym samym piekarniku, w tym samym czasie. I często zadawaliście pytanie, czy można zrobić ten sernik w blaszce kwadratowej albo prostokątnej. Polecam kwadratową, ponieważ jest bardzo zbliżona wielkościowo do tego. Jak widzicie, ta blaszka jest większa, w tym momencie ten sernik jest wyższy niż ten. Więc yy, proporcja po prostu blaszki, im weźmiecie większą, tym będzie niższy ten sernik. To nie przeszkadza, on i tak jest praktycznie równy, ładny, rumiany i na pewno jest puszysty, mega puszysty i smaczny. Niestety nie rozkroję tego sernika przy Was, bo nie wystygły mi te serniki. Musieliśmy skrócić nagranie i trochę się pospieszyć.
Ale zaręczam, jutro spróbuję zrobić zdjęcie i dołożę je na pewno do e, filmu, żebyście zobaczyli, jak wygląda po przekrojeniu. A teraz uciekamy, bo musimy te serniki zawieźć na urodziny mojej mamy, które będą jutro i które składam najserdeczniejsze życzenia. A teraz zapraszam Was, kochani, również na mój, na mój blog Kosą po patelni. Zapraszam też do polubienia i subskrypcji tego kanału. No i oczywiście klikajcie dzwoneczki, jeśli chcecie mieć powiadomienia o kolejnych filmach. Zapraszam również do wspierania mojej działalności na Patronite. Każda cegiełka się liczy, każde wsparcie będzie mile widziane. Dziękuję i pozdrawiam. Smacznego.